Przez dwa dni byliśmy jechani za to, ja, GangKtosia, że nabijamy się z osób pijanych, jak lewci. W tym momencie dla własnych, dla własnych, kurwa, nie wiem, jak to nazwać, dla korzyści, wyciągane z od pijanej kobiety farmazony, ośmieszanie jej. Ani ja, ani GangKtosia, ani nikt na tych kurwa oknach od Ewci nic nie wymagał. Żeby kogoś wyjaśnić i tak dalej, po prostu się śmialiśmy. Powiem wam tylko tak, że pod przykrywką śmiechu i tak dalej dużo, dużo się, dużo, ale to bardzo dużo się kryje. Nie odpuszczę tym razem. Nie chodzi mi, Artur, o odszkodowanie. Ja nie chcę żadnych pieniędzy. Nie. Jestem prywatą, ja już słuchałem. Już dostałem. Po prostu zrozum, człowieku. Odczep się ode mnie. Odczep się ode mnie, odczep się od Kamila, odczep się od innych. Żyj swoim życiem. Poczekaj na mój live. Jutro, może pojutrze, nie wiem. Ja ci pokażę, kiedy ja próbowałem zakończyć, a kiedy ty. Skończyło się już, kurwa, chlastanie prywatą i tak dalej. Nie będzie już więcej tego. Nie, nie będzie tego więcej. Chciałbym was tylko wszystkich poinformować tutaj, że działam prawnie. W sensie z policji nie wiem, co będzie. Ja nie jestem odklejeńcem, który mówi, że o kurwa, yy, wygram sprawę i tak dalej. Nie wiem. Ja powiedziałem wyraźnie, tak samo na live, kiedy szedłem do szpitala, że jestem gotowy ponieść konsekwencje. Ale ty poniesiesz największe. Jesteśmy z sobą trzy lata, ja i ty. Tam, gdzie ja pójdę, tam ja ciebie wciągnę. Chwycę ciebie i razem polecimy tam. Wykorzystujesz teraz kobietę pijaną, najebaną, do swoich, kurwa, niecnych czynów. Skończyło się. A wam wszystkim po kolei dziękuję za wiadomości i tak dalej. Tym, co, nie, tym, co wątpią, gdzie byłem, nie będę nic udowadniał. Nie będę, chociaż pokażę zdjęcie jutro jedno. Tylko jedno i nic więcej. Aha, i jeszcze jedno, Artur, żeby było jasne. Ja nic nie mówiłem o Afie. Przesłuchaj szota jeszcze raz. Ani razu nie wspomniałem Afa. To ty teraz wyjebałeś jego, a nie ja. I nie jest to pomówienie, kiedy ostrzegam i proszę w szpitalu, żeby nie wychodziła moja prywata, bo jest ktoś taki i nie podaje nawet danych.
Sam wyjebałeś afa na plecy. Sam. Jak to było? Masz dla mnie niespodziankę? No to ja mam dla ciebie wielki prezent. Wesołych świąt, Artur. Pamiętaj, wesołych świąt. Życzę każdemu dobrej nocki. Śpijcie dobrze, a ja słucham dalej tego kurwa idioty. Na razie.